Siemka ludzie, ja jestem Rzeecki, a to pierwszy odcinek z Clash of Clans. Będzie to seria, w której będę wam pokazywał rozgrywkę oraz rozbudowywanie mojej wioski, o ile wioską będzie <laughs> można to nazwać. A więc dobra, wchodzimy do gry. Teraz najnowsza, że tak powiem, halloweenowa tapeta z Clash of Clans. W Clash of Clans doświadczenie muszę powiedzieć, że mam, ponieważ na telefonie gram i mam Town Hall 8, więc to już jest dosyć duże rozwinięcie. Okej. Ładuj się nam szybciej. Czemu się tak wolno ładuje? Halo. Może dlatego, że pierwszy raz wchodzę do gry. No nie wiem. Bo tutaj to będzie let's play od początku oczywiście. Okej. Okay. Welcome shift, dobra, ble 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 ble. Aha, teraz to zaatakuję. Kanon. Od razu wam mówię, oszczędzamy gemy, ponieważ będziemy kupowali najpierw pierwszego budowniczego, potem od razu zbieramy na drugiego. 40 sekund. Wy możecie sobie teraz przewinąć film, ponieważ żebyście się nie nudzili. A tutaj też będę bardzo dużo opowiadał o Clash of Clans. Będę robił nowe taktyki, znaczy nowe. Będę pokazywał wam różne taktyki. I będę wam też pokazywał różne ustawienia na rozmaite town halle. No, mam nadzieję, że to będzie fajna seria. Miałem ją na poprzednim kanale, ale przestałem jej nagrywać, dlatego że uznałem, że już za dużo trochę zrobiłem, nie nagrywając i że byłoby niefajnie. Dobra, teraz wygramy. Ziomuś, takimi jednostkami to ty sobie możesz, kurde. Uhu, 5 magów, atak. Nie będę używał 5 magów, bo można to dwoma załatwić. Okej.
Kiedyś próbowałem jednym, ale jednym mi się nie udało kompletnie. O, dobra. Znaczy kompletnie, ponieważ mag zniszczył kanon, a kanon zniszczył w tym samym momencie go. Więc to tak nie było zbytniego sensu. Dobra. Buildera. Proszę bardzo. Oszczędzamy gemy. Nie wydajemy na jakieś finish now. Okej. Wy sobie w tym momencie przewijacie film i się nie nudzicie. Będą też serie z World of Tanks. Będą też serie z Minecraft. Będzie Minecraft Hardcore i Minecraft Blitz SG. Takie minigamy też będą. Okej. Oto mój telefon. Chyba coś z Clash of Clans. Zaraz zobaczę. O, Clash of Clans. Your troops are ready for battle. Czyli, że moje jednostki są już gotowe. Okej, mam eliksir kolektora. Teraz buduję eliksir storage. Pam. Wy sobie przesuwacie film i jest po problemie. Tu Clan Castle będziemy budować. Może zrobię tak, że tam jestem rozbudowany, więc zrobię tak, że na moim koncie na telefonie stworzę klan jakiś. Przyjdę z tego konta do klanu tego, co mam na telefonie, Clasha. I wtedy będę sobie przesyłał z telefonu na kompa tutaj jakieś fajne jednostki. Na przykład będę mógł wtedy atakować, załóżmy, dragonami już za niedługo, bo zaraz mam dragony. Albo będę przesyłał giganty. To będzie dobre. Albo anioła. O! To było w sumie fajne. Aha. Okej, gold storage. Sorry, że tak nic nie mówię, ale no po prostu czekam. Czekam, aż to mi się zrobi.
W ogóle napiszcie tam, czy idziecie na Halloween po cukierki, czy nie. Ja, szczerze mówiąc, idę. A jak napiszcie, czy idziecie, a jak idziecie, to napiszcie taki myślnik i za kogo się przebieracie. Ja osobiście będę takim zombiakiem, że tak mogę to ująć. Bo to będzie taki trochę zombiak, trochę taki... No nie wiem, jakby to powiedzieć. Dobra. Goblinki coś tam nam mówią, żeby baraki zbudować. To budujemy. Na kompie czasami fajnie się laguje, bo ja teraz gram na komputerze, że na przykład może masz maksimum w Gold Store Golda na przykład 2,5 tysiąca, a możesz na przykład po ataku mieć 3000. I tam masz napisane max 2500 i masz 3000. Tak czasami mam. Nie wiem jak wy. Dobra. 20 sekund. Okej. Level up. Mam sobie zrobić 8 barbarzyńców. Wy sobie teraz przewincie, bo ja nie mam zamiaru tracić ani jednego gema. Dobra, wy sobie przewincie, a ja sobie gram w mojego Clasha na telefonie. Sobie zaatakuję. Co? Warring your... Aha, ktoś atakuje moją wioskę. Myślę, że 5 barbarzyńców mi wystarczy. W zupełności. Ale najpierw ci 5 barbarzyńców muszą...
Ja, wszedł bramkarz do tego. Do bramki.
W co grasz? FIFA? Poczekajcie. Mam 3 barbarzyńców, no przydałoby się jeszcze z 2.
Okej, ostatni. Zobaczę, czy ktoś mnie już skończył atakować. Tak. Wygrał czy przegrał? O, to jest pytanie. Zobaczę. Co? Zaatakował mnie jedną Archer Queen na pierwszym levelu. Aha, to jest jaki dał na koniec mapy tą Archer Queenę. I się wycofał. Dobra, atakujmy. O tak. Okej, 5 chyba wystarczy. Albo i 6. 5 chyba też by sobie poradziło, ale wolałem dać już 6. Dobra. Gemy to jest podstawowa rzecz, ponieważ możemy za nim sobie potem kupić Dark Elixir oraz kasę, albo chociażby... Czekajcie, możemy kupić za to Dark Elixir, Elixir, kasę, no wszystko możemy za to kupić, wszystko po prostu. Wszystko oczywiście w Clash of Clans. Możemy też przyspieszać budowy różnych budynków. Dobra. I kończ się, kończ się. Dawajcie szybciej. Excellent. Dobra. Aha, mój nick. Dajmy sobie. Juhu, mam nick Rzeecki. A nie, nie, nie. Town Halla też już nie będę za gemy ulepszał. Nie, nie, nie. Czekajcie, wyprodukuję sobie... No, nie mogę, bo bym sobie wyprodukował 6 jednostek. Dajcie mi grać już samemu. Okej, 20 sekund.
15. Wiecie, tak myślałem nad zakończeniem serii, to będzie gdzieś około... Jak nie będę już mógł nic ulepszać, to hall będę miał na 10, mury maksymalnie. I wtedy już będzie tak trochę tak głupio. Bla, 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 no. Wiem, wiem. Okej, mogę wreszcie grać sam, juhu. Dobra, zbudujmy sobie tak. Zbudujmy sobie to. Zbudujmy sobie to. Tutaj mogę zbudować barak jeszcze jeden, a tutaj mogę zbudować murki, kanon i Archer Tower. Dobra. To myślę, że z tego odcinka będzie już chyba na tyle. Ja z wami się żegnam. Trzymajcie się, lajkujcie ten film, dodawajcie do ulubionych, subskrybujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!